Pokémon Go Wild Area dwa tysiące dwadzieścia pięć Global został zapowiedziany piętnastego szesnastego listopada. Bardzo mi się podoba to, że zachowany jest klimat z tamtego roku, czyli na dziko będą pojawiać się Mighty Pokemony. Są to Pokemony, które mają swoją ostatnią ewolucję, mają bardzo wysokie I V, bardzo duże C P i dodatkowo oczywiście Safari Bole, czyli te bole, które są dostępne tylko na evencie Wild Area i znacznie zwiększają szanse na złapanie Pokemonów. Tak jak widzicie na rozpisce, tych Pokemonów jest tutaj mnóstwo, można sobie zerknąć. Oczywiście będą dodatkowe darmowe raid passy na rajdowanie, e, Incense, zwykły Incense będzie respił nowe Pokemony w trakcie tego eventu, będzie płatna przepustka, która daje no dosyć dużo bonusów tutaj, ponieważ krótszy dystans na jajka, dwa razy więcej candy, czy nawet lury, które są dwie godziny, no i oczywiście Shiny Boost, więc tutaj płatna przepustka naprawdę robi dużo, ale zwróćcie uwagę, że content powyżej, który jest za darmo, też jest dosyć tak naprawdę ciekawy, ponieważ możemy złapać mnóstwo nowych Pokemonów. U góry też mamy trzy debiuty nowych Pokemonów, nie wiem, co są za poksy, więc nawet nie będę mówił, ale możecie sobie zerknąć, plus nowe Shiny i z tego co widzę, no to nie ma tu informacji, jakie rajdy będą, a to też będzie ciekawe. I też na pewno o tym evencie powstanie jakiś dłuższy materiał, ale to już dopiero w listopadzie.